Zwiedzając Polskę, można odkryć, że nie tylko Łemkowszczyznę dotknął smutny los, który się zapisał na kartach historii. Dotknął on także Opolszczyznę, którą teraz Wam pokazuję. Tereny te były zamieszkiwane przez Niemców do czasu zakończenia II wojny światowej, a zaraz po niej wszyscy stąd zostali wysiedleni. W niektórych miejscowościach nadal ich mieszka dość sporo, między innymi jest to gmina Dobrodzień, ponieważ tereny te były minięte trochę przez Armię Czerwoną, która poszła szturmować Festung Breslau, czyli twierdzę Wrocław. Można tutaj spotkać wiele całych folwarków, które zostały pospiesznie opuszczone, później były próby ich zamieszkiwania, ale finał jest ich taki, jak widać na nagraniach. Takich domów, domków czy całych gospodarstw można spotkać tutaj mnóstwo. Jestem teraz w północnej części województwa opolskiego. Między innymi właśnie w te tereny na ziemi odzyskane została przesiedlana ludność łemkowska podczas akcji Wisła w 1947 roku. Zarówno tu, jak i tam na Łemkowszczyźnie można zobaczyć ponure karty naszej historii.